Prześladowca po angielsku to stalker, czyli nie mówimy stalker, tylko stalker. Uwaga, czasownik musi mieć ing na końcu po stop jako przestań. Polski mówi: przestań prześladować mnie, stop stalking me. Stalk czytaj stok, prześladowca stalker. Przestań obwiniać mnie, obwiniać jest blame, dodajemy po prostu ing i tak już cały czas do końca. Stop blaming me. Przestań oskarżać mnie. Stop accusing me. Przestań wiecznie mnie obwiniać. Stop blaming me all the time. Przestań krzyczeć, wrzeszczeć. Stop screaming. To jest takie generalne wrzeszczenie, krzyczenie. Ale przestań krzyczeć na mnie. Stop yelling at me. Przestań bałaganić, robić bałagan. Stop making a mess. Angielski nie ma dedykowanego czasownika bałaganić w jednym słowie. W angielskim robimy bałagan, stąd taka konstrukcja, a nie inna. Podobnie jest z hałasowaniem. Przestań hałasować, czyli robić hałas. Stop making a noise. Przestań zachowywać się tak. Stop behaving like that. Polski nieraz kończy takim słówkiem tak. Jak widzicie, angielski w to miejsce wstawia like that. Przestań się gapić tak. Gapić jest czasownik stare. Stop staring like that. Przestań zachowywać się jak dziecko. Stop behaving like a child. Przestań się śmiać. Stop laughing. Przestań robić głupie miny. Stop making stupid faces. Przestań się ze mną sprzeczać, kłócić. Stop arguing with me. Czyli jak widzicie, cokolwiek po przestań i później jakiś czasownik polski, po prostu tworzycie z niego formę z ingiem na końcu i tworzycie cokolwiek wam się w ten sposób żywnie podoba. Na pewno słyszeliście nie raz, nie dwa. Przestań gadać, stop talking. Także widzicie, ta zasada po prostu autentycznie działa absolutnie z każdziuteńkim czasownikiem, który jest zastosowany po stop jako przestań. Dziękuję i do następnego razu.